Preload bety Battlefielda 6 wystartował. Ukazał on ekran ładowania, dał dostęp do ustawień oraz dwóch ścieżek dźwiękowych, a z plików gry wykopano krótki urywek fragmentu z mapy Battle Royale lub jak kto woli Battlefield Royale. Do tego DICE podzieliło się nowym zwiastunem, a deweloperzy ukazali zmiany, które zajdą w grze, począwszy właśnie od bety. Wiemy, że będzie się ona różnić od wersji, jaką kilka dni temu w swoje ręce dostali akredytowani twórcy. W tym materiale dowiecie się, jakie to zmiany, które notabene dotknęły nie tylko balansu broni, ale również klas, włączając w to rolę, jaką będą one pełnić na polu bitwy. Co ciekawe, będzie to również bliskie graczom, którzy pamiętają czasy Battlefielda 2. A do tego kilka pobocznych, ale także istotnych wiadomości od twórców na temat gry. Korzystając z chwili, chciałbym wam gorąco podziękować za to ogromne wsparcie pod ostatnimi materiałami. Natłok informacji jest coraz większy, natomiast staram się już od bardzo długiego czasu odpowiadać na wasze zainteresowanie, publikując materiały oraz odpowiadając na komentarze. Wasze wsparcie jest po prostu chyba największym motywatorem i taką formą gratyfikacji za te wszystkie godziny pracy, które zwłaszcza w ciągu tych ponad dwóch minionych tygodni koncentrowały się właśnie głównie na Battlefieldzie. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków z Battlefielda 6, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę w walce z bezwzględnymi algorytmami YouTube'a. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Wygląda na to, że deweloperzy zmienili swoje zdanie względem ostatniego odcinka, nawet w niektórych grafikach wciąż są pewne nieścisłości i tym razem dokładnie poinformowali nas względem zawartości, którą dostaniemy podczas bety. W pierwszym tygodniu będą to trzy mapy, czyli Gibraltar, Kair i Tadżykistan, rozgrywane na trybach podboju, podboju z półzamkniętym systemem broni przypisanych do klas, przełamaniu, dominacji i King of the Hill. Tydzień drugi natomiast zaoferuje oprócz wcześniejszych trzech map Nowy Jork, a z trybów zagramy dodatkowo na szturmie, drużynowym deathmatchu oraz przełamaniu z zamkniętym systemem broni przypisanych do klas. Tutaj jednak z tymi trybami, jak sami widzicie, jest dosyć duże zamieszanie, także informacyjne, więc miejcie na uwadze, że wszystko jest jeszcze mocno płynne w tej materii i może się zmienić. Jak wskazałem już nie raz, podczas bety będziemy mogli odblokować nagrody, które dostaniemy na premierę. Teraz wiemy jednak, że zdobędziemy je wykonując zadania i to typowo battlefieldowe, jak przykładowo wykrycie wrogów zwiadowcą, reanimacjami, przejmowaniem flag itd., co generalnie powinno zachęcić nas do większej gry zespołowej w myśl PTFO. Oprócz tego, podczas trwania bety, za każdą godzinę oglądania jakiegoś z twórców, który ma włączone dropy na Twitchu, można zdobyć nagrody. Maksymalnie będzie ich 4 za 4 godziny oglądania, tak więc DICE całkiem się postarało. Zwłaszcza, że w tym przypadku te skórki wyglądają faktycznie dosyć ciekawie i są zgodne z tym, o czym mówił David Sirland, a więc, że nie będą aż tak przekolorowane. Tutaj jednak mam uwagę dla tych, którzy chcą zagrać we wczesną betę od 7 do 8 sierpnia, ale nie mają kodu. Jest dla Was dobra informacja, bowiem po oglądaniu zaledwie 30 minut jakiegoś twórcy na Twitchu, który ma włączone dropy, można otrzymać taki kod do zamkniętej bety drugiej szansy.
Przypominam tylko, że są to wyłącznie 2 dni, a od 9 do 10 i od 14 do 17 sierpnia wszystko jest za darmo i nie trzeba już żadnych kodów. Wygląda również na to, że po zagraniu w wersję beta Battlefielda 6 otrzymamy w Battlefieldzie 2042 nową snajperkę Lynx. Nie ma na ten temat jeszcze żadnych takich oficjalnych informacji, natomiast w menu Battlefielda 2042 pokazała się grafika, którą widzicie obecnie na ekranie. Całkiem ciekawe. Preload ujawnił już możliwość przeglądania opcji, a wśród nich pojawiły się ciekawe funkcje i ustawienia. Jedna z nich znajduje się w sekcji audio, gdzie możemy wybrać sobie tryb dźwięku. Oprócz dobrze znanych nam taśm wojennych, które mają na celu podkręcenie wrażeń z dochodzących dźwięków pola bitwy, możemy wybrać taśmy wojenne WAL, które jeszcze bardziej podkręcą nasze doznania. Do tego VoIP, czat dźwiękowy, który w przeciwieństwie do 2042 w Battlefieldzie 6 będzie dostępny wcześniej, ma on 4 tryby. Auto, flat, który nie zawiera żadnych dodatkowych efektów, kierunkowy, który pokazuje dźwięk w słuchawkach w zależności od kierunku, z którego dobiegają głosy, oraz świetna moim zdaniem opcja In-World. Oprócz kierunkowości, opcja ta dodaje pogłos w zależności od otoczenia, w którym się znajdujemy, wraz z naszym interlokutorem. I tutaj kurczę, jest to naprawdę świetne i jeśli pamiętacie, potwierdza to zatem przecieki sprzed kilku miesięcy. Jeśli jesteś nowym graczem Battlefielda lub nigdy nie siedziałeś za sterami pojazdów, otwarta beta gry zaoferuje sterowanie wspomagane pojazdami dostępne w ustawieniach gry. A do tego, aby nauczyć się nowego systemu poruszania się, możemy do 15 poziomu postaci wybrać podbój i przełamanie w takiej formie poligonu, który pozwoli nam nauczyć się właśnie nowych mechanik motoryki czy strzelania. Broń będzie miała odblokowane pewne podstawowe dodatki, ale gracze będą mogli odblokować więcej w miarę postępów w korzystaniu z każdej z nich, na razie przynajmniej w becie. Oprócz pojazdów, które widzieliśmy do tej pory, w dniu premiery pojawi się ich naturalnie więcej. Mosty na mapie Brooklyn będzie można zniszczyć w kampanii, ale niestety nie w trybie wieloosobowym ze względu na problemy z wydajnością. I tutaj może w przyszłości faktycznie coś takiego się pojawi, natomiast widać, że deweloperzy chcą uniknąć sytuacji, jaka miała miejsce chociażby w początkach systemu Levolution w Battlefieldzie 4, który powodował właśnie dużo problemów z wydajnością. Tak jak mówiłem w poprzednim materiale, konsole będą obsługiwać mysz i klawiaturę, co potwierdziła oficjalnie jedna z deweloperek Adamowi, znanego z grupy Coda. Do gry powraca mechanika Sweet Spot na karabinach snajperskich, znana z Battlefielda 1. W skrócie jest to mechanika, która sprawia, że na pewnym, z góry wyznaczonym dystansie i raczej czasami dosyć wąskim, snajperka zabija jednym strzałem w sam korpus, o ile dobrze pamiętam. Początkowo myślałem, że to tylko kwestia jakiejś lepszej amunicji, ale informacje od 100DH potwierdzili deweloperzy. Oprócz Operation Firestorm, DICE planuje dodać później również więcej klasycznych map, a plutony, choć nie będą na razie dostępne, jak poinformowała pani deweloper, tak jednak podkreśliła, że DICE rzekomo wie, że jest to coś, co ma duże znaczenie dla społeczności, dlatego mamy jeszcze cierpliwie czekać na wieści w tej sprawie.
Do tego zwiastuny ujawniły kilka smaczków, jak ten, że detonator C4 wyświetla komunikat bye bye po zdetonowaniu ładunków, a sam wyświetlacz pokazuje liczbę rozlokowanych C4 i ich odległość od nadajnika. Zauważono moździerz, Javelina oraz wabik w postaci manekina zwiadowcy, znanego choćby świetnie z Battlefielda 1. Dobrze, ale teraz przejdźmy do niezwykle ważnego tematu, którym podzielili się z nami deweloperzy za pośrednictwem oficjalnego bloga. Zawiera on takie kluczowe zmiany, jakie zajdą w becie oraz jak wygląda ścieżka do premiery gry. Podczas trwania otwartej bety program Battlefield Labs czeka krótka przerwa. Po jej zakończeniu deweloperzy wrócą do zbierania opinii i ciągłego doskonalenia gry dzięki temu programowi. Zatem wiemy, że beta będzie równie ważnym procesem w kontekście zmian rozgrywki i nie ukrywam, jest to właśnie to diabelskie tempo i te ekspresowe zmiany przed premierą, których się obawiałem. Natomiast mam nadzieję, że faktycznie wszystko mają jakoś rozplanowane i dowiozą tak, jakby sobie tego życzyli. Deweloperzy wrócą do nas po zakończeniu bety z podsumowaniem sesji, wnioskami dotyczącymi rozgrywki i już taką mapą drogową zmian przed samą premierą. Natomiast jakie zmiany ujrzymy już teraz w becie? Na podstawie danych i zachowań graczy twórcy wprowadzili zmiany na mapach, aby poprawić tempo i płynność walk. Wprowadzono nowe rozmieszczenie celów, więcej osłon, zmieniono rozmiary stref dostępnych do gry, zbalansowano projekt map dla obydwu stron, zmieniono granice celów, przeniesiono wieżyczki dla lepszej rozgrywki itd. W trybie dominacji dodano możliwość reanimacji i może jest to dla Was duże zaskoczenie, ale nie było to dostępne dla testujących podczas sesji w Battlefield Labs, więc myślę, że ma tutaj to taki formalny charakter pokazania, co zmieniło się względem poprzednich wersji. Time to Kill i Time to Death, w skrócie TTD, były częstym tematem wśród społeczności. Na podstawie opinii graczy zbalansowano obrażenia w całej puli broni. Zatem nas jak nas, ale nawet wszystkich grających już w labsy czy na evencie czeka mała niespodzianka. Ulepszono też opcję personalizacji broni. Poprawiono przejrzystość interfejsu, tak aby łatwiej było zobaczyć, które bronie najlepiej współpracują z daną klasą. Teraz chyba najważniejsze, a więc zmiany, jakie zaszły w obrębie klas i ich uzasadnienie. Pamiętajcie jednak, i to podkreślają deweloperzy, że system klas w otwartej becie to nadal nie jest finalna wersja. Po becie pojawią się kolejne sesje Battlefield Labs, gdzie gracze będą mogli dalej wpływać na rozwój gry, tak jak już zresztą wspominałem. Deweloperzy postanowili przekształcić klasę szturmowca, która dotąd była w Battlefieldzie 6 ulubieńcem graczy samotników, czyli tych samotnych wilków, czy jak kto woli oddziałów infiltrujących pozycję wroga. Teraz większy nacisk został położony na grę zespołową, której domagali się od szturmowca gracze, zresztą dosyć słusznie. Dzięki zmienionym cechom i nowym gadżetom, szturmowiec oferuje teraz pasywne wsparcie dla całej drużyny, zamiast skupiać się wyłącznie na własnym przetrwaniu. Nowa umiejętność Commanding Presence pozwala szybciej przejmować punkty przez pobliskich członków drużyny i szybciej wyjść ze stanu walki, czyli chyba przygwożdżenia. Wpływa to naturalnie na całą ekipę i jakby nie było, sprawia, że warto po prostu kooperować, nawet będąc szturmowcem, a jeśli nie, to członkowie drużyny po prostu na tym zyskają. Zmianie uległy też gadżety szturmowca.
Znacznik odrodzeń został przeniesiony z klasy zwiadowcy, który od niepamiętnych czasów go dzierżył, do klasy szturmowca. Aby był on jednak aktywny i dostępny dla drużyny, szturmowcy nie mogą go nadużywać, bo znacznik ulega autodestrukcji, jeżeli szturmowiec ponownie się na nim odrodzi. Ma to być według deweloperów narzędzie taktyczne, a nie wyłącznie zabawka dla samotników. No ale efektem ubocznym jest to, że teraz zwiadowcy będą musieli trochę więcej się namaszerować na swoje górki. Ciekawe, jak bardzo zmniejszy to generalnie ich częstotliwość. Zaobserwujemy już w becie. Zmianie uległ zastrzyk adrenaliny, który wcześniej zapewniał samoleczenie, natomiast teraz usuwa i zwiększa odporność na efekty ogłuszające i oślepiające, poprawia szturmowcowi odporność na ogień i wybuchy, a także zwiększa prędkość ruchu, co łącznie ma sprawić, że szturmowiec nie będzie polegać wyłącznie na sobie. Nie straci on jednak możliwości flankowania, co umożliwia mu dodatkowo drabina taktyczna, która działa w zależności od otoczenia jako drabina lub rampa. W przypadku inżyniera deweloperzy otrzymali zrównoważony feedback na temat tej klasy. Studio jednak będzie cały czas uważnie monitorować, jak sprawdza się cały zestaw gadżetów. Gwoli przypomnienia, usunięto na szczęście możliwość wyekwipowania dwóch wyrzutni jednocześnie. Opinie graczy na temat supportu są generalnie pozytywne, ale deweloperzy przyglądają się teraz kilku obszarom do poprawy. Konkretnie jest to częstotliwość odradzania zasobników z amunicją i medykamentami, a także realny wpływ bonusów z broni desygnowanych na rytm walki. W klasie zwiadowcy deweloperzy dostrzegli potencjał do wzmocnienia roli sabotażysty i specjalisty od dezinformacji. Z tego względu usunięto ścieżkę Pathfinder i zastąpiono ją nową – Specops. I jeżeli pamiętacie, to bezpośrednie nawiązanie do klasy Specops z Battlefielda 2, która stawiała na skradanie, ciche eliminacje i ładunki wybuchowe. Dla nowszych graczy jest to na pewno pora na zapoznanie się z tym BF-owym dziedzictwem. Oto jednak jak wygląda nowa ścieżka z pasywnymi cechami zwiadowcy. Poziom 0, a więc taki dostępny z automatu, to cichsze eliminacje, szybszy ruch podczas kucania i będąc na leżąco. Poziom pierwszy pozwala na automatyczne wykrycie pobliskich gadżetów wroga, ale nie możemy sprintować. Poziom drugi sprawi, że gdy zwiadowca się położy, to wówczas, jeżeli będziemy oznaczeni przez przeciwników, automatycznie to oznaczenie i wykrycie zniknie. A także opcja trzecia, czyli można już powiedzieć taka, którą musimy wezwać na pole bitwy, to możliwość wezwania UAV w wybrane miejsce w celu pasywnego oznaczenia wrogów. Gwoli przypomnienia, poziom 0 jest już z automatu, poziom 1 i 2 zdobywamy w trakcie meczu, tak jak to zresztą było z ulepszeniami polowymi w Battlefieldzie 4, natomiast poziom trzeci możemy zdobyć podczas bitwy, użyć go i następnie jednorazowo nam się to wyzeruje do poziomu drugiego i od nowa będziemy zbierać punkty, aby w przypadku tutaj zwiadowcy ponownie móc wezwać UAV.
Dodatkowo Recon nadal posiada swoją cechę sygnowaną, a więc aim spotting, który automatycznie oznacza przeciwników podczas celowania. Deweloperzy kładą tutaj nacisk na to, aby uczynić ze zwiadowcy takiego pełnoprawnego specjalistę od wywiadu i kontrwywiadu, a więc idealnego dla graczy, którzy lubią działać zza linii frontu, ale aktywnie. Powiem wam generalnie, że zmiany całkiem ciekawe i po raz kolejny się ich nie spodziewałem, zarówno tych względem klas, ale również balansu broni czy time to kill. Mam nadzieję, że wyeliminuje to częściowo nasze wątpliwości względem odrzutu broni, aczkolwiek wszystkie te zmiany przyjdzie już przetestować na polu bitwy. Musimy pamiętać, że nie jest to jeszcze finalna wersja i przydadzą się na pewno konstruktywne wnioski. Zobaczymy więc, w jakim kierunku to pójdzie. Mam na ten temat swoją szerszą opinię i pewne obawy co do tej drastycznej wolty z dnia na dzień, ale część z tych zmian wydaje się całkiem sensowna. Natomiast dokładniej przyjdzie nam jeszcze o tym podyskutować. Dużo informacji, natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i wsparcia kanału. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!